W zadumie uczczono osiemdziesiątą rocznicę utworzenia niemieckiego obozu pracy przymusowej dla Polaków w Pustkowie. Obchody rozpoczął okolicznościowy wykład poświęcony historii tego miejsca oraz modlitewno-edukacyjne spotkanie młodych. Przy pomniku na Górze Śmierci zmówiono modlitwę za zmarłych, bohaterów i ofiary drugiej wojny światowej oraz ojczyznę. W obchodach udział wzięły między innymi rodziny byłych więźniów.
Te pierwsze transporty do tego obozu w Pustkowiu dotyczyły właśnie mieszkańców powiatu, konkretnie Zdziłowic, taka miejscowość Białej. Ja osobiście w transporcie pierwszym trafił tutaj do obozu mój dziadek, który miał wówczas dwadzieścia dziewięć lat, babcia dziewiętnaście, dziesięć lat młodsza, dwoje dzieci, proszę sobie wyobrazić, mój tato, który miał rok i ciocia, która urodziła się, prawda, więc dla mnie jest to taka podróż sentymentalna i spełnienie może nawet marzeń nie dziadka, bo dziadek zmarł zaraz po przybyciu z obozu, bo został zwolniony, tylko babci, która często z łzami w oczach opowiadała o tym, co spotkało, prawda, jej męża, mojego dziadka.
Z potrzeby serca, dlatego że przyjechałam tutaj, ponieważ w pierwszym transporcie więźniów z Lubelszczyzny był mój świętej pamięci tata. Tata miał dziewiętnaście lat, wujek miał siedemnaście i tata przeżył ten obóz, natomiast wujek zmarł. Także po prostu, no to tak jakby oddaję hołd moim tym zmarłym.
Pierwsze jak byłam, to jeszcze dużo tych żyło. Tata twój jeszcze, Basiu, żył, to dużo, mama, to byliśmy.
Tak, mój tata był. Mhm.
Później byłam, no i taty brat tu zmarł, tak samo. Tatuś opowiadał, że dwa tygodnie jedli rękami. I później ta Helena Jabłonowska, jak nie wiem, czy zobaczyła, to później tak wspomagała ich. Jak tata opowiadał w śle, jak konie ich zaprzęgały, jak na wózkach tych zmarłych wiozły do tej piwnicy, no śmierci. To jeszcze tatuś mówił, to takie wzruszające było, że jak człowiek co się pali, to że wstaje. To ja całe życie to pamiętam.
O jest, mój tata jest o tutaj.
I tatuś mój wrócił, to wie pan, tu się obstał ręką tu, a jego młodszy brat to się go bał.
Chodź.
I taka sąsiadka przyszła, to uciekła, tak się bała. Ja całe życie tu mam potrzebę przyjechać. To mnie serce boli zawsze, że mi się wydaje ze Zdziłowic, z takiej małej wioski, że po co oni jak tutaj takich młodych tu wieźli.
Nie zabrakło również gawędy historycznej poświęconej martyrologii polskich więźniów.
Chcemy, aby te obchody związane z również organizacją modlitewno-edukacyjnego spotkania młodych po prostu nabrały dodatkowego wydźwięku i aby faktycznie tutaj zarówno naszych gości z Janowa dobrze przyjąć. Chcemy, żeby ta młodzież tutaj się bardziej zainteresowała.
Tu szczególnie właśnie to cierpienie miało na tym miejscu. Ten krzyż był dla nich wielkim właśnie, ale również prowadził przez to do tego zwycięstwa, tak jak krzyż Chrystusa. I dlatego chcemy wspominać tych, którzy tu polegli, oddali życie, przenosili te męczarnie czy cierpienia nieraz niesłuszne, nieraz niesprawiedliwe, nieraz buntujące się, ale większość przyjmowało to w pokorze.
Czasy drugiej wojny światowej z tym szczególnym takim tragicznym wymiarem, jakim były obozy pracy przymusowej Pustkowa, które Niemcy stworzyli na terenie poligonu Waffen S S Truppenübungsplatz Heidelager Pustków bei Dębica. W obozach tych Niemcy wykorzystywali niewolniczą pracę więźniów, a, a przez tą pracę warunki obozowe, codzienne egzekucje po prostu tychże więźniów wyniszczali. W obozach Pustkowa zginęli Polacy, Romowie, Żydzi i jeńcy sowieccy z Armii Czerwonej. Według oficjalnych danych, które już nie są niestety aktualne, mogło tutaj zginąć co najmniej piętnaście tysięcy osób, ale tak naprawdę tych ofiar na pewno, na pewno było wielokrotnie więcej.
Znaczenie historyczne całego poligonu S S jest ogromne ze względu na testowanie tutaj w tym miejscu przez Niemców broni V, szczególnie rakiet V dwa. Ta broń miała zmienić losy wojny. Niemcy na szczęście nie zdążyli, również dzięki temu, że wywiad Armii Krajowej rozpracował tą broń, ale broń rakietowa to była broń przyszłości i do dzisiaj właściwie jest to jedna z decydujących broni używanych przez wojska na całym świecie.
Spotkanie w ekspozycji historyczno-dydaktycznej przy Górze Śmierci było okazją do otwarcia nowej wystawy czasowej.
Otwieramy wystawę czasową poświęconą właśnie temu obozowi, tym więźniom. Chcemy oddać tym więźniom hołd, a szczególnie więźniom z transportu lubelskiego. To właśnie transport lubelski był tym pierwszym, który przywieziono właśnie do tego obozu. Było to szesnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, a więc równo osiemdziesiąt lat temu.
Goście wzięli udział także w plenerowej projekcji filmu pod tytułem W pięknym Pustkowie koło Dębicy oraz zwiedzili wystawy stałe i czasowe ekspozycji historyczno-dydaktycznej przy Górze Śmierci w Paszczynie. Patronat nad obchodami osiemdziesiątej rocznicy utworzenia niemieckiego obozu pracy przymusowej dla Polaków w Pustkowie objął Instytut Pamięci Narodowej.